Z urzędnika w ojca, gdy miejsce umierania staje się miejscem nowego życia. Tak chciałbym zatytułować dzisiejsze słowo. Z urzędnika w ojca, gdy miejsce umierania staje się miejscem nowego życia. Już topografia, jaka wyłania się z dzisiejszej Ewangelii, wskazuje nam na jej sens, zapowiada jej sens. Ktoś się rozwinie, ktoś zostanie wzniesiony na wyższy poziom. Oto widzimy naszego Pana, który pielgrzymuje z Jerozolimy ku Galilei i dzisiaj jest w Kanie Galilejskiej. Dopiero skończyła się Pascha w Jerozolimie. Tam ludzie religijni, mający się za pobożnych, uczeni w piśmie, faryzeusze, saduceusze, nie przyjęli go. Jezus idzie z Jerozolimy przez Samarię, tutaj, jak pamiętamy, dotknie miłością Ojca w mocy Ducha Świętego i uzdrowi życie tej, która szukała miłości i sensu życia w nieczystości. U wielu mężczyzn przemieni życie Samarytanki. Pierwsza Pascha przemiana w Samarii, a kolejna Pascha w Kanie Galilejskiej, bo to do niego przychodzi urzędnik królewski. Tak na początku nazywa go ewangelista Jan, urzędnik królewski. Urzędnik królewski, który wykonywał swoją pracę na dworze Heroda Antypasa, który był arystokratą, poganinem, nachylającym się ku kulturze grecko-rzymskiej, urzędnik. Ale za chwilę Jan będzie go nazywać zupełnie inaczej. Urzędnik, dla którego liczyły się przepisy, nie człowiek, taki zimny mózg, powiedzielibyśmy językiem współczesnym człowiek korpo, świetny w swoim fachu, wydający dyspozycje i wypełniający zadania, nie kierujący się uczuciami, sercem. Urzędnik królewski. Ktoś powie, dlaczego tak mówisz, ojcze? Bo za chwilę, po spotkaniu z Jezusem, do którego doprowadziło urzędnika swoiste umieranie, swoista bezradność, bo jest chory śmiertelnie i umiera jego syn. Niewypowiedziany to ból, jaki mieści się w sercu urzędnika z Kafarnaum, spowodowany bezradnością i patrzeniem, jak jego dziecko umiera. Kto ma doświadczenie choroby swojego dziecka albo odejścia dziecka, to wie, jaki to jest ból. Tutaj już topnieje osobowość urzędnicza.
Przychodzi do Kany urzędnik z Kafarnaum, zresztą z miejsca, gdzie też na Bogu nikomu nie zależało, tam się wszystkim dobrze powodziło, był urząd celny, port, rybactwo, rybołówstwo, kupiectwo, handel. Ludzie żyli tak, jakby Boga nie było, a życie miało być sprowadzone tylko do doczesności, do tego, co materialne. Z takiej przestrzeni przychodzi urzędnik. Urzędnik ze zbolałym sercem. Jezus mówi: idź, twój syn będzie zdrowy. I co się dzieje? Jan już nie mówi, uwierzył urzędnik słowu i poszedł, tylko człowiek. Uwierzył człowiek. Urzędnika nazywa człowiekiem. Po spotkaniu z Jezusem, a my wiemy, że Jezus jest cały w miłości Ducha Świętego, cały w zjednoczeniu z Ojcem, cały ojcowski, emanuje miłość z Jego słowa, z Jego spojrzenia, z całej Jego osoby. On zostaje dotknięty miłością i łaską wiary, ten poganin. Dlatego Jan go nazwie, a w Biblii wszystko ma znaczenie. Odszedł człowiek i uwierzył słowu. Człowiek odszedł. Urzędnik, który bał się okazywać uczucia albo był niezdolny do miłości, do okazywania uczuć, do kierowania się sercem rozumnym, bo może nikt go nie nauczył. Zresztą żył w takiej przestrzeni, gdzie liczyła się tylko kasa, a nie człowiek, więc może miał takiego ojca też. Takim był synem wcześniej. Zimny chów, robota, robota, robota. Nikt tam może nie komunikował się na poziomie serca w jego macierzystej, pierwotnej rodzinie. I odszedł człowiek, który uwierzył słowu po spotkaniu z Jezusem, dotknięty miłością. Ale w jakiej sytuacji? Kiedy jest bezradny jak dziecko. On tu już nie ma przepisu, już nie ma pomysłu na to, jak poradzić sobie w tej sytuacji po ludzku nie do poradzenia. Do tej pory sobie radził, głową pracował. Ale teraz jak dziecko jest przed Jezusem, który uobecnia Ojca. Słowo, które ma moc, uwierzył Słowu. To spotkanie przemienia go z urzędnika w człowieka. A człowieczeństwo na czym polega? Na miłości. Na przekazywaniu miłości i przyjmowaniu miłości. Na ukochaniu drugiego człowieka. Na takim funkcjonowaniu, żeby drugi w spotkaniu ze mną był podniesiony miłością. Podniesiony moim słowem, podniesiony moim spojrzeniem, podniesiony moim działaniem. Z urzędnikiem niewiele da się powiedzieć o miłości. Urzędnik przepisy, przepisy, ja rozumiem, ale się nie da.
Nie znoszę tego sformułowania. No rozumiem, ale nie mogę. Rozumiem, ale się nie da. Nic nie rozumiesz. Gdybyś rozumiał, to byś pomógł. To byś się pochylił nad moją biedą. Droga przemiany urzędnika w człowieka, gdy jest jak syn przed ojcem, którego uobecnia Chrystus. Wraca do Kafarnaum i wychodzą mu naprzeciw jego słudzy, którzy mówią, że syn został uzdrowiony. A ten pyta o godzinę, w której to się wydarzyło. Uprzedniego dnia, godzina 7, która oznacza pełnię, doskonałość, o godzinie 7. Zapytał się ojciec. Już nie jest nazwany urzędnikiem, nie jest nazwany człowiekiem, ale ojcem. Ojcem. Żeby być ojcem, trzeba być najpierw synem, trzeba być człowiekiem. Taką to drogę uzdrowienia w sytuacji krytycznej przeszedł urzędnik z Kafarnaum. On będzie już innym człowiekiem. On już naprawdę będzie ojcem dla swojego syna. Czasem z nami jest tak, że gdy wszystko nam się powodzi materialnie, gdy jesteśmy zdrowi, nie liczymy się z drugim człowiekiem. Nie liczymy się z żoną, z mężem, z własnymi dziećmi. Nie mamy czasu, aby poświęcić im czas, siebie dać, dać miłość. A przecież hierarchia wartości jest jedna. Bóg, który jest źródłem życia, miłości, który sprawia, że jesteśmy ludzcy, bo bez Boga jesteśmy nieludzcy, nie do życia, bezwzględni urzędniczy. Moje powołanie, wpisane osoby w moje powołanie, zakonne, moja wspólnota, moje dzieci duchowe. Jeżeli chodzi o powołanie małżeńskie, moja żona, sakrament, mój mąż i moje dzieci, a praca ma być temu podporządkowana. Czasem w jednym domu zachowujemy się jak urzędnicy, urzędniczo pytając, co słychać, okej, dobrze i tak dalej. Wyjemy z samotności, głodni miłości. W tak tragicznej sytuacji zostały uzdrowione dwie osoby i ich relacja, ojciec i syn. Dzieje się to wszystko w Kanie Galilejskiej, tam gdzie przed chwilą Jezus uczynił swój pierwszy cud przemiany wody w wino. Ta informacja odsłania tę, która zawsze jest ukryta, która się wstawia za nami, prosi o nawrócenie, swoją obecnością uzdalnia nasze serca do przyjęcia miłości Bożej. Oczywiście chodzi o Maryję.
Ojca doświadczył w Jezusie urzędnik, dlatego stał się człowiekiem zdolnym do ojcostwa, uzdrowienie serca. I doświadczył matki w Maryi, która jest ukryta. Jest tutaj ukryta, bo jej misją jest dawanie Jezusa, prowadzenie nas do spotkania z Jezusem, uzdalnianie nas do przyjmowania łask od Jezusa, ale ona nigdy nie przysłania sobą Jezusa. Dlatego i w tej Ewangelii, jak w każdej, jest ukryta. Potrzebujemy ojca i potrzebujemy matki, aby rodzić się na nowo, bo z ojca i matki zostaliśmy poczęci. Każdy z nas w różnym wymiarze nosi w sobie rany i każdy z nas za mało został ukochany w swoim domu rodzinnym. Nie dlatego, że nasi rodzice mieli złą wolę, ale sami byli zranieni, sami może byli urzędniczo traktowani. Kiedyś tak się dzieci chowało. Do pracy, do roboty, do pola, do pomocy, do wychowania, rodzeństwo, rodzeństwo. Nikt tam się nie zastanawiał nad tym, że dziecko jest nieukochane, niewysłuchane, a zranieni przecież ranią. Rana tego człowieka i ojca, która sprawiła, że stał się urzędnikiem i taki miał sposób na swoje życie, które wydawało mu się, że jest szczęśliwe do momentu, gdy zachorował jego syn, to rana syna, który został zraniony gdzieś wcześniej, bo zranieni ranią. Ta Ewangelia jest dobrą nowiną o tym, że miłość Chrystusa uzdrawia, miłość Chrystusa oczyszcza z grzechów. Miłość Chrystusa sprawia, że człowiek jest szczęśliwy. Dotyk słowa, które stało się ciałem, za chwilę się wydarzy w Komunii Świętej. Powiedz Panu Jezusowi, jakie rany ma uzdrowić w tobie. Może rany, które wyrządził ci tato, które wyrządziła ci mama. I to nie wcale umyślnie, ale dlatego, że byli zranieni i też ranili. Jezus za chwilę będzie cię dotykać. Dotyka cię poprzez słowo proklamowane z ołtarza ambony i za chwilę dotknie cię swoim ciałem, swoją krwią. Amen.